Jakby współtworzył zimną wojnę w Polsce, w jakiej mierze był tworzywem politycznej walki i w jakiej mierze słuchanie różnych radiostacji i tych zagranicznych, zagłuszanych przecież przez najróżniejsze urządzenia, jak i tych opozycyjno-krótkofalowych, nadawanych nielegalnie, w jaki sposób to tworzyło kulturę polityczną i tworzyło społeczeństwo. Tak naprawdę o tym jest ta praca. Co ciekawe, ona, tak sobie lubię o niej myśleć, bo ona wykorzystuje, prawda, megafony, pewien bardzo określony typ głośników, który bardzo mocno był zakorzeniony i rezonował w kulturze powojennej w Polsce. Wiązał się z zagraniczną dominacją, stąd to słowo szczekaczka, które, prawda, wiązało się z tym, że w Polsce jako pierwsi tak naprawdę systemy kablowej radiofonii w przestrzeniach publicznych instalowali na szeroką skalę hitlerowcy. A po drugiej wojnie światowej były to, prawda, tak zwane kołchoźniki, tak, różnego rodzaju systemy radiofonii liniowej również wiązały się z obcą dominacją. I mogliśmy tutaj rozmawiać o szeregu tekstów kultury, które to jakoś tam przepracowywały, nawet wczesne spektakle Tadeusza Kantora z kradzonymi szczekaczkami podczas okupacji. No więc zmierzam do tego, że ten kontekst związków pomiędzy właśnie obcą dominacją i władzą audialną jest jakoś tam wpisany w tą instalację, ale także odwołuje się no właśnie do prób przechwytywania sygnału, do tego, żeby przełamywać tą blokadę informacyjną. No i materiałem dźwiękowym tak naprawdę, może nie mówmy, na jakim instrumencie on jest wykonywany, żeby tutaj była niespodzianka, ale są tak naprawdę sygnały różnych rozgłośni radiowych i radiostacji.
W tym Polskiego Radia oczywiście. Dodajmy też, że ten tekst, czy Ziemia istniałaby bez Słońca, jest cytatem z Lecha Wałęsy, który odpowiedział w ten sposób na pytanie dziennikarza, czy Solidarność mogłaby istnieć bez radia. Wspomniałeś o hitlerowcach. Tutaj bardzo ważny jest cykl prac, które Susan Philipsz wykonała w Niemczech, czyli w kraju, w którym mieszka od ponad 20 lat. I to też doprowadzi nas do tej pracy najnowszej w Hamburger Bahnhof. Tych prac rzeczywiście takich bardzo